Dlatego kolejna powieść jest pisana z punktu widzenia chłopaka.
No właśnie, kolejna powieść, ona jeszcze się nie ukazała, a już budzi może nie kontrowersje, a zainteresowanie. Wiele emocji wzbudza okładka, którą wrzuciłaś na media społecznościowe, ale także tytuł, który może sugerować, że to będą smaczki i tajemnice dotyczące rodziny Małgorzaty Iwony Żytkowiak. I tu znowu łączy się postać narratora z postacią autora zupełnie niesłusznie. Tym bardziej, że tak jak mówisz, tym razem narratorem będzie facet.
Absolutnie. Tak. <laughs> To jest powieść, na którą ja bardzo czekam. <laughs> To jest, ona się ukaże siódmego października, zgodnie z zapowiedzią wydawcy. Powieść powstała w dziwny sposób. Któregoś razu mój syn, który przychodził do mnie wieczorem, żeśmy razem czytali książki w łóżku, potem on szedł do siebie, za, zadał mi pytanie, że on by chciał o mnie kiedyś napisać. Ja mówię, no to napisz o mnie. No ale on oczywiście książki nie napisał, ale mnie w głowie się uwiła taka myśl, jakby tu spojrzeć na mamę z punktu widzenia nastolatka. Tyle tylko, że to jest taka kokieteria, bo ten nastolatek nie zawsze jest nastolatkiem w mojej powieści. Jest to taka narracja naiwno-dziecięca, ale nie zawsze, bo on ma czasami pięć, czasem dziesięć, czasem pięćdziesiąt lat.
Ale tak jest w naszych wspomnieniach. My czasem mamy wspomnienia z wczesnego dzieciństwa, prawda?
Tak, i ma taką wiedzę, wiedzę o mamie. Czy to są smaczki z mojego życia? Tak, jak najbardziej tak, tylko że nikt nie wie, w którym momencie ten smak się kończy, a już zaczyna się wyobraźnia, albo w którym się zaczyna.
Czy nie wiadomo, jak to mówią, kiedy jest faktu, a kiedy jest fiktu, tak?
Nie, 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 nie wiadomo, nie wiadomo.
<laughs>
Tylko ja wiem i tylko ja wiem i poza mną nikt nie wie i nie sądzę, żebym kiedyś się z tym zdradziła.
Ja myślę, że po takiej rekomendacji wszyscy sięgną po tę książkę, żeby zobaczyć, jakie to są te epizody z życia mojej mamy.
Moja redaktor powiedziała tak, że powieść, która wyjdzie, to jest taka powieść, którą moi synowie będą czytać przy, przy wigilijnym stole.